Prawda jako tajemnica, wyzwanie i walka. Niezbędnym fundamentem i konieczną podstawą rozwoju czystej, dającej się zweryfikować nauki prawdy, jest zrozumienie natury świadomości. Bez takiego fundamentu wyjaśnienie jej zasadniczej natury miotało się między mechanistycznym redukcjonizmem skupionym na działaniu kory mózgowej, kalibruje na czterysta dziesięć, a abstrakcyjnymi rozważaniami filozofii, kalibruje na czterysta sześćdziesiąt. Kończy się to zawiłymi tautologiami, które ostatecznie prowadzą do metafizyki, kalibruje na czterysta pięćdziesiąt, teologii, kalibruje na czterysta pięćdziesiąt i w końcu epistemologii, kalibruje na czterysta sześćdziesiąt. To znaczy skąd wiemy i skąd wiemy, że wiemy. I czy mimo to istnieje odwieczna podstawa, na której znajdują się zarówno wiara, jak i szkiełko i oko. W paradygmacie newtonowskim, kalibruje na czterysta sześćdziesiąt, nauka była zarówno bogata w informacje, jak i zapewniała wiarygodne, pragmatyczne efekty. Domena tradycyjnej nauki była zabezpieczona przez jej wewnętrzne ograniczenia i dyscyplinę struktury i formy, bo linearne jest przewidywalne i ma wrodzoną niezawodność, która doprowadziła do zmiany obiektu społecznego zaufania z niewidzialnego, jak tradycyjna religia, na widoczną niezawodność i dobrodziejstwa nauki. Dla współczesnego umysłu nauka jest prawdziwa i obiektywna, natomiast niefizyczne zjawiska i doświadczenia mentalnej albo subiektywnej natury uchodzą za niepotwierdzone i niepewnej autentyczności oraz budzą wątpliwości i spory. Pojawienie się mechaniki kwantowej, kalibruje na czterysta sześćdziesiąt, i zasady nieoznaczoności Heisenberga, kalibruje na czterysta sześćdziesiąt, oznaczało koniec dominacji newtonowskiego paradygmatu rzeczywistości i początek bardziej wyrafinowanej i zaawansowanej ewolucji nauki, która prowadzi od przewidywalnego, linearnego obszaru do obszaru nieprzewidywalnego i nielinearnego, kalibruje na pięćset oraz do nieskończoności. Przez wieki ludzki umysł i intelekt były zarówno narzędziem, jak i przedmiotem badania ogromnej złożoności rozumu i racjonalności. Ogrom ludzkich badań wypełnił wielkie biblioteki i osiągnął gigantyczne rozmiary. Dociekania doprowadziły do oszałamiającego mnożenia się informacji, zamiast do rozstrzygającego rozwiązania albo uproszczenia.
W konsekwencji w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku grupa erudytów, wychowawców i uczonych prowadzona przez Mortimera Adlera zapragnęła w sposób zorganizowany okazać uznanie dla intelektualnych wysiłków wielkich myślicieli. W rezultacie stworzono The Great Books of the Western World. Kanon najznakomitszych uczonych dzieł myślicieli dążących do zrozumienia i zdefiniowania prawdy. To rozległe badanie intelektualnej historii człowieka trwa nieprzerwanie, a obecnie wspierane jest przez National Association of Scholars, które zaleca, aby zaplanować sobie poważne studiowanie The Great Books przez okres dziesięciu lat. Jego zawartość obejmuje głównie dzieła następujących wielkich myślicieli. The Great Books of the Western World. Kalibracje dzieł autorów. Ajschylos czterysta dwadzieścia pięć, Apoloniusz czterysta dwadzieścia, Archimedes czterysta pięćdziesiąt pięć, Arystofanes czterysta czterdzieści pięć, Arystoteles czterysta dziewięćdziesiąt osiem, Święty Augustyn pięćset trzy, Marek Aureliusz czterysta czterdzieści pięć, Francis Bacon czterysta osiemdziesiąt pięć, George Berkeley czterysta siedemdziesiąt, James Boswell czterysta sześćdziesiąt, Miguel de Cervantes czterysta trzydzieści, Geoffrey Chaucer czterysta osiemdziesiąt, Alighieri Dante pięćset pięć, Charles Darwin czterysta pięćdziesiąt, René Descartes czterysta dziewięćdziesiąt, Fiodor Dostojewski czterysta sześćdziesiąt pięć, Friedrich Engels dwieście, Epiktet czterysta trzydzieści, Euklides czterysta czterdzieści, Eurypides czterysta siedemdziesiąt, Michael Faraday czterysta piętnaście, Henry Fielding czterysta czterdzieści, Jean-Baptiste Fourier czterysta pięć, Zygmunt Freud czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, Galen czterysta pięćdziesiąt, Galileusz czterysta osiemdziesiąt pięć, Edward Gibbon czterysta czterdzieści pięć, William Gilbert czterysta pięćdziesiąt, Johann Wolfgang Goethe czterysta sześćdziesiąt pięć, William Harvey czterysta siedemdziesiąt, George Hegel czterysta siedemdziesiąt, Herodot czterysta czterdzieści, Hipokrates czterysta osiemdziesiąt pięć, Thomas Hobbes czterysta trzydzieści pięć, Horner czterysta pięćdziesiąt pięć.
David Hume czterysta czterdzieści pięć, Christian Huygens czterysta sześćdziesiąt pięć, William Jearns czterysta dziewięćdziesiąt, Carl Gustav Jung pięćset dwadzieścia, Immanuel Kant czterysta sześćdziesiąt, Johannes Kepler czterysta siedemdziesiąt, Mikołaj Kopernik czterysta pięćdziesiąt pięć, Antoine Lavoisier czterysta dwadzieścia pięć, John Locke czterysta siedemdziesiąt, Lukrecjusz czterysta dwadzieścia, Niccolo Machiavelli czterysta czterdzieści, Karol Marx sto trzydzieści, Herman Melville czterysta sześćdziesiąt, John Stuart Mill czterysta sześćdziesiąt pięć, John Milton czterysta siedemdziesiąt, Michel de Montaigne czterysta czterdzieści, Charles Louis Montesquieu czterysta trzydzieści pięć, Isaac Newton czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, Nikornachos czterysta trzydzieści pięć, Blaise Pascal czterysta sześćdziesiąt pięć, Platon czterysta osiemdziesiąt pięć, Plotyn pięćset trzy, Plutarch czterysta sześćdziesiąt, Ptolomeusz czterysta trzydzieści pięć, François Rabelais czterysta trzydzieści pięć, Henri Rousseau czterysta sześćdziesiąt pięć, Adam Smith czterysta pięćdziesiąt pięć, Sofokles czterysta sześćdziesiąt pięć, Baruch Spinoza czterysta osiemdziesiąt, Laurence Sterne czterysta trzydzieści, Jonathan Swift czterysta czterdzieści pięć, William Shakespeare czterysta sześćdziesiąt pięć, Tacyt czterysta dwadzieścia, Święty Tomasz z Akwinu czterysta sześćdziesiąt, Tukidydes czterysta dwadzieścia, Lew Tołstoj czterysta dwadzieścia, Wergiliusz czterysta czterdzieści pięć. Wszystkie razem The Great Books kalibrują na czterysta pięćdziesiąt, ale po usunięciu dzieł Karola Marksa kalibrują na czterysta sześćdziesiąt pięć, a więc filozofie, które kalibrują poniżej dwieście, krytyczny poziom, który odróżnia prawdę od fałszu, wywierają bardzo negatywny wpływ, jak historia i bieżące badania pokażą. W odróżnieniu od nich Sokrates, nie sam autor, tylko jego dzieło, kalibruje na pięćset czterdzieści. Zasadnicze znaczenie odkrycia podstawowej natury prawdy może być wywiedzione z samej wielkości i intensywności wysiłku największych myślicieli i uczonych świata. Autorzy, których dzieł kalibrację podano powyżej, reprezentują tylko świat Zachodu. Podobne wysiłki i porównywalną listę wielkich myślicieli można wywieść z innych kultur i tradycji intelektualnych zarówno Azji, jak i Środkowego Wschodu. Niestety, zapisy najwcześniejszych dzieł człowieka zostały strawione przez pożar Wielkiej Biblioteki Aleksandryjskiej w roku czterdziestym ósmym przed naszą erą.
Po wielu wiekach scholastycznych i intelektualnych dociekań pojawił się nowy system badań, w którym metoda naukowa, z wielkim powodzeniem stosowana w obszarze fizycznym, została użyta do badania ludzkiego umysłu i jego fizjologii. Należy zauważyć, że ostatni tom pierwszego wydania The Great Books of the Western World poświęcony jest Freudowi, którego najdonioślejszym odkryciem było odkrycie znaczenia nieświadomego umysłu i jego podstawowej roli we wszystkich aspektach życia umysłowego i emocjonalnego. Wielki wkład psychoanalizy polegał na ukazaniu decydującej roli subiektywności jako a priorycznego substratu doświadczenia i jego interpretacji i intrapsychicznej dynamiki. Po Freudzie pojawiło się wiele szkół psychologii, wśród których najbardziej znaczące były odkrycia Carla Gustawa Junga, ponieważ uwzględnił on ludzkiego ducha jako potężny, znaczący element ludzkiej świadomości, zarówno indywidualnej, jak i kolektywnej. Aby jeszcze bardziej wyjaśnić nieświadomość, Jung ukazał wrodzone wzorce jako wielkie archetypy. Podczas gdy pracę Freuda kalibruje na czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, to praca Junga kalibruje na pięćset dwadzieścia, co sygnalizuje ważny, wręcz przełomowy rozwój paradygmatu. Eksperymentalna, akademicka psychologia ograniczyła się do bardziej mechanistycznych kwestii i nauczania teorii. W mniej więcej tym samym czasie semantycy badali lingwistykę i podstawową strukturę samego języka. Hayakawa i Ayer objaśnili zasadniczą kwestię, którą wcześniej przedstawił Kartezjusz. Res cognitans a res externa. Mianowicie, że mapa nie jest terytorium, podkreślając wagę tej wady ludzkiego myślenia. Świadomość stała się obiektem naukowego badania w konsekwencji przełomowego odkrycia i wniosków płynących z zasady nieoznaczoności Heisenberga. Chociaż Einstein, którego praca kalibruje na czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, odrzucił filozoficzne implikacje zasady Heisenberga, to zrozumiał je David Bohm, który opisał ukryte jawne i zwinięte rozwinięte paradygmaty rzeczywistości. Poziom świadomości pracy Bohma wynosi pięćset pięć. To widzenie wszechświata w szerszym kontekście uznawało zarówno rzeczywistość nieprzejawionego substratu istnienia, jak i jego rozwój z możliwości w rzeczywistość. Konceptualne i filozoficzne implikacje mechaniki kwantowej i nowo powstałej nauki, dynamiki nielinearnej, dały początek serii corocznych spotkań akademickich poświęconych tematowi nauka i świadomość na Uniwersytecie w Arizonie i gdzie indziej.
Później zaczął się ukazywać periodyk Journal of Consciousness Studies. Te konferencje i czasopismo kalibrują na poziomie świadomości około czterysta dziesięć do czterysta pięćdziesiąt, co wskazuje, że były to głównie wysiłki intelektu wspierane przez zaawansowaną teorię naukową i związaną z nią matematykę. Mniej więcej w tym samym czasie psychologia kliniczna porzuciła w swoich badaniach psychoanalizę i cały obszar subiektywnej rzeczywistości, za pomocą której człowiek doświadcza i interpretuje swoje istnienie jako kontinuum, nie tylko od zdarzenia do zdarzenia, ale też jako ewolucyjną jedność. Psychiatria uległa mechanistycznemu redukcjonizmowi, stawiając na regulację chemii mózgu i, paradoksalnie, coraz bardziej się zdehumanizowała, w coraz większym stopniu zatracając empatię dla specyficznie osobistego ludzkiego doświadczenia. Codzienną praktykę kliniczną zdominował w psychiatrii rozwój stawiający na skuteczną psychofarmakologię, jak i uwarunkowania narzucone przez przyjęcie biznesowego modelu ubezpieczeń zdrowotnych. Pozytywną stroną tych zmian była korzyść i pragmatyczna wartość powszechnego złagodzenia cierpień powodowanych przez bolesne subiektywne symptomy, takie jak psychoza, depresja i lęk. Te korzyści stały się łatwo dostępne dla dużej liczby pacjentów, podczas gdy przed powstaniem przemysłu farmaceutycznego tylko nieliczni mogli poświęcać czas albo naprawdę zaangażować się w intensywną psychoterapię, taką jak psychoanaliza. Aby pomóc wypełnić pustkę ludzkich potrzeb, pracujący poza klinikami psychoterapeuci pełnili rolę empatycznego uzdrowiciela, którego główną metodą terapeutyczną było uczenie autoobserwacji i edukacja emocjonalna, co ponownie podkreślało kluczowe znaczenie subiektywności oraz wartość i sens osobistego doświadczenia. Bardzo istotnym aspektem rozwoju psychoterapii było ponowne potwierdzenie znaczenia duchowych aspektów ludzkiej psyche i tego, jak przyczyniają się one do szczęścia i spełnienia w fizycznym i umysłowym zdrowiu. Duszpasterskie poradnictwo ma wielowiekową tradycję stanowiącą fundament, w którym idea leczenia holistycznego miała kluczowe znaczenie. Badania pokazały również, że ludzie, w których życiu było miejsce na duchowość albo wartości religijne, byli zdrowsi, żyli dłużej i rzadziej doświadczali chorób, zbrodni i biedy. Mieli też niższy wskaźnik rozwodów. Byli szczęśliwsi, lepiej przystosowani i mieli lepiej funkcjonujące dzieci. Obecnie jest to przedmiotem badań w czteroletnim projekcie badawczym National Study of Youth and Religion Fundacji Lilly Endowment, poświęconym podstawom i obrazowi własnej osoby nastolatków. Główne towarzystwa psychologiczne, takie jak Association for Transpersonal Psychology, Podkreślały wagę uznania duchowych aspektów i ich znaczenia dla zdrowia fizycznego i emocjonalnego. Journal of Spiritual Health poświęcony jest wyłącznie temu tematowi. Ważnym wydarzeniem, które wpłynęło na życie i uzdrowienie milionów ludzi na całym świecie, było pojawienie się programu powrotu do zdrowia pod nazwą dwanaście kroków, który wywodził się z ruchu społecznego anonimowych alkoholików, kalibruje na pięćset czterdzieści. Rozwinął się on w ogólniejszą i powszechniejszą akceptację powrotu do zdrowia, jako skutecznego i przemieniającego rozwiązania wielorakich osobistych i społecznych problemów i zachowań. Wielkie rzesze ludzi wyzdrowiały z cięższych i nieuleczalnych chorób, a świadkami tych uzdrowień były miliony krewnych, rodzin, pracodawców, przyjaciół i wdzięcznych małżonków. Grupy terapeutyczne oparte na wierze, działające wśród osadzonych w więzieniu, zmniejszyły recydywę o trzydzieści pięć procent, według badań świadomości. Mimo szerokiego rozpowszechniania i stosowania zasad programu dwunastu kroków do bardzo zróżnicowanych, rzekomo beznadziejnych ludzkich problemów, rdzeń modelu dwunastu kroków uzdrowienia i dyscypliny pozostał niezmieniony i nieskalany. Oparło się komercjalizacji i pokusie kontrolowania innych. Dzięki wewnętrznej dyscyplinie duchowych prawd, według których został ukształtowany, ruch dwunastu kroków nie miał opcji na zewnętrzne sprawy i odrzucał bogactwo, prestiż oraz wpływy polityczne. Jego siła opierała się wyłącznie na poziomie świadomości bezwarunkowej miłości i bezinteresownej uczciwości, które kalibrują na pięćset czterdzieści. Ludzie współczesnego świata naiwnie sądzą, że wszyscy zawsze mieli powszechny dostęp do wiedzy, podczas gdy w rzeczywistości było odwrotnie. W przeszłości informacje o wielkim znaczeniu były strzeżone przez nielicznych uprzywilejowanych i niedostępne dla mas. Prasa drukarska nie została jeszcze wynaleziona, a tylko bardzo nieliczni byli wykształceni. Nawet najbardziej uprzywilejowani uczeni nie mieli narzędzi ani sposobów pozwalających odróżnić prawdę od fałszu. Dlatego wystąpienie błędu było nieuniknione. Na przykład ogromny spadek poziomu świadomości chrześcijaństwa, który nastąpił po soborze w Nicei. Wyłączny dostęp do wiedzy stał się więc pokusą, aby w ten sposób kontrolować innych, a prawo do wyłączności stało się paliwem, które roznieciło nietolerancję i konflikty. Ponadto pieniacki umysł lubi wyolbrzymiać nieistotne szczegóły, które dzielą ludzi, zamiast kłaść nacisk na prawdę, która by ich zjednoczyła. Pomimo tego, co zostało powiedziane wyżej, główne religie stworzyły władzę duchowną, która zamierzała zapobiec destrukcyjnej niezgodzie, tworząc wykaz uzgodnionych pism, których autentyczność została wówczas autoryzowana przez proces kanonizacji. To jednak doprowadziło do dalszych nadużyć i wykorzystania straszliwych gróźb, aby wymusić przestrzeganie ortodoksji.
Natomiast za pomocą badania świadomości prawda najważniejszych światowych nauk wskazuje, że wysokie poziomy prawdy zawsze były i nadal są dostępne. Tak samo jak wielkie klasyczne dzieła duchowe, które wytrzymały próbę czasu. Dodatkową weryfikację tych prawd zapewniły udokumentowane, niezależne, ponowne odkrycia tych samych podstawowych prawd wielokrotnie w różnych kulturach i w znacznie oddalonych okresach. Każdy autentyczny mistyk albo osoba o wysoko rozwiniętej świadomości głosi zasadniczo te same historyczne prawdy, niezależne od kulturowego umiejscowienia czy osobowości. Dające się skalibrować poziomy świadomości potwierdzają wewnętrzną rzeczywistość, która przez długie okresy była wielokrotnie ponownie potwierdzana. Historycznie biorąc, najwyższym dającym się skalibrować poziomem świadomości w ludzkim obszarze był poziom tysiąc, który jest poziomem uznawanych na całym świecie wielkich awatarów, wielkich nauczycieli, zbawicieli ludzkości i duchowo urzeczywistnionych, oświeconych mędrców starożytności. Natomiast górne granice intelektu, umysłu, rozumu i logiki kalibrują na czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, co reprezentuje opanowanie obszaru linearnego. Jednak poziom świadomości pięćset odzwierciedla pojawienie się nowego, bardziej zaawansowanego paradygmatu rzeczywistości, powstającego przez włączenie subiektywnego i empirycznego substratu samej świadomości, który może być poznany tylko dzięki mocy jego nieredukowalnej empirycznej rzeczywistości. Podczas gdy ego jest rozmyślnie narcystyczne i przede wszystkim zorientowane na siebie, na poziomie pięćset szacunek i oddanie dla innych zaczynają dominować, a wyjątkowa cecha, zwana miłością, nadaje życiu sens i wartość. Statystycznie biorąc, poziom miłości pięćset osiąga cztery procent światowej populacji. Poziom bezwarunkowej miłości pięćset czterdzieści osiąga zero przecinek cztery procent, a powyżej poziomu sześćset są już tylko nieliczni. Bardzo zaawansowane stany świadomości są niezwykle rzadkie. Obecnie, dwa tysiące czwarty rok, przypisek redakcji, na planecie jest sześciu mędrców anonimowych, którzy kalibrują na sześćset i wyżej. Spośród nich trzech jest między sześćset a siedemset, jeden między siedemset a osiemset, a jeden między dziewięćset a tysiąc. Razem z ludźmi, którzy kalibrują na ponad dwieście, przeciwważą i kompensują ogromną negatywność większości światowej populacji, która kalibruje poniżej dwieście. Dzięki temu ogólny poziom świadomości ludzkości wynosi obecnie dwieście siedem.
Kiedy miłość pojawia się na skalibrowanej mapie poziomów świadomości, jej pierwsze pojawienie się jest emocjonalne i dualistyczne, to znaczy między ja i ty, albo mną i tym. Wraz z dalszą ewolucją miłość jest stopniowo coraz bardziej niedualistyczna i staje się sposobem życia, a nie tylko emocją, wyraża to, czym się staliśmy. Moc miłości przemienia i umieszcza w innym kontekście doświadczenie, które stopniowo coraz bardziej skupione jest na nielinearnej powszechności pola, zamiast na ograniczonej treści pola jako formy. Wówczas nacisk przenosi się z dostawania na dawanie i odkrywamy, że szczęście jest wrodzoną, automatyczną konsekwencją przyczyniania się do szczęścia innych, dzięki czemu realizujemy własne możliwości i stajemy się niezależni. Z klinicznego punktu widzenia można zaobserwować, że wszystkie służby zdrowia, systemy wiary i metody terapeutyczne wierzą w znaczenie porzucenia albo zrezygnowania z negatywnych systemów przekonań i emocji, przyjęcia bardziej miłosiernej i wybaczającej postawy wobec siebie i innych. Kiedy wyrzekniemy się uczucia zagrożenia, urazy i osądzania, poczucie winy i nienawiść do samego siebie, które wcześniej były projektowane na innych, osłabną, a w zamian pozytywne, zdrowe emocje zastąpią negatywne, co doprowadzi do zmiany w głównych fizjologicznych ścieżkach w mózgu. Jak zostanie opisane później w rozdziale siódmym, w rzeczywistości informacja przez mózg duchowo zorientowanej osoby jest przetwarzana inaczej, tworząc pozytywne psychologiczne i fizjologiczne korzyści. Paradoksalnie, korzyść może również powstawać z interesowności ego, kiedy ono zaczyna zdawać sobie sprawę, że bezinteresowność daje wiele pożytku. Kiedy ego dowiaduje się o korzyściach płynących z porzucenia egoistycznych celów, wtedy samo staje się odskocznią do duchowego badania i środkiem do własnej transcendencji. Uświadamiając sobie, że pokora jest siłą, nie słabością i że jest mądrością, a nie niewiedzą. Gotowość do wybaczenia i zapomnienia kalibruje na czterysta pięćdziesiąt, gotowość do wybaczenia i poddania się Bogu kalibruje na pięćset pięćdziesiąt.